Kosmetyków z witaminą C pojawiło się w ostatnim czasie całe mnóstwo. Jak wśród nich wybrać coś dla siebie? Może dziś Wam podpowiem. Przygotowałam propozycje tańsze, droższe, w różnej formie i dla różnych typów cer. Omówię kosmetyki tak, abyście jak najlepiej dopasowali je do swoich potrzeb. Oczywiście wstęp teoretyczny musi być, żebyście wiedzieli, dlaczego ta witamina jest taka super i dlaczego powinna znaleźć się w każdej pielęgnacji. Zaczynajmy! Dlaczego witamina C jest super? Przede wszystkim ma świetne działanie przeciwzmarszczkowe. Do tego rozjaśnia przebarwienia, ale i zapobiega powstawaniu kolejnych. Dlatego też dobrze jest wybierać ją przy problemach z trądzikiem. Fajnie też wiedzieć, że witamina C podbija działanie filtrów przeciwsłonecznych, chociaż sama przed promieniowaniem nie chroni. Bardziej przed jego skutkami. Czy witamina C jest dla każdego? Tak, to bardzo uniwersalny składnik. Trzeba tylko odpowiednio wybrać formę i produkt, z czym oczywiście zaraz pomogę. Wiem, że niektórzy mogą kojarzyć witaminę C z podrażnieniami, ale już tłumaczę, o co chodzi. Kiedyś w kosmetyce najczęściej używano jej podstawowej formy. Jest ona najmniej stabilna i działa w niskim pH, co wiązało się z częstszymi podrażnieniami. Dlatego też nie poleca się stosowania jej w jednej rutynie pielęgnacyjnej wraz z niacynamidem, który niskiego pH nie lubi. Ale na zmianę już spokojnie można je stosować. Aktualnie mamy też dostęp do ulepszonych, stabilniejszych i delikatniejszych form tej witaminy. W dodatku już nawet bardzo niskie stężenia gwarantują dobre efekty. I wcale nie musicie prześcigać się z ilością procentów na opakowaniu. A teraz przejdźmy do polecanych produktów. Moją ulubioną serią z najstabilniejszą formą witaminy C jest ta pomarańczowa z profesjonalnej Bielendy. Od razu zaznaczę, że warto szukać promocji. To w końcu Bielenda, więc promocja praktycznie zawsze gdzieś jest i można sobie sporo zaoszczędzić. Lubię całą serię, ale wyróżnię tutaj na szybko tonik, który ładnie pobudza skórę i krem, który bardzo dobrze spisywał mi się na dzień. Jest lekki, nawilżający, w pierwszej chwili troszeczkę się klei, ale wystarczy dać mu parę minut i staje się niewyczuwalny. Do tego pachnie jak herbatka pomarańczowa. Serum jest świetne, tylko muszę wspomnieć, że jest malutkie i ma opakowanie, które od spodu trzeba nacisnąć, aby wydobyć produkt. Tak mówię, żeby nie trzepać butelką. W każdym razie, techniczne sprawy na bok. Seria świetnie sprawdza się na dzień. Delikatnie nawilża, ujednolica koloryt, rozświetla, no po prostu upiększa skórę. Seria zawiera jeszcze kwas ferulowy, który dodatkowo wzmacnia działanie witaminy. W ogóle witamina C plus kwas ferulowy równa się wow. Więc bardzo polecam Wam szukać tego połączenia w kosmetykach. Są mega skuteczne. Skóra zmęczona, z przebarwieniami i chcąca czegoś przeciwzmarszczkowego może być z tych produktów bardzo zadowolona. Podobną serią z tej samej firmy jest ta z Rossmanna. Ona jest według mnie bardziej na noc, ponieważ formuły są cięższe i bardziej odżywcze. Poprzedni krem mogę polecić nawet do cery trądzikowej, a przy tym polecam jednak ostrożność ze względu na olej kokosowy. Za to ten będzie lepszy dla dojrzalszych cer. Dla cer wrażliwych mam do zaproponowania dwa sera. basiclab i Bielendę. Oba nie zawierają kompozycji zapachowych i są bardzo minimalistyczne.
Poza tym łączy je już niewiele. basiclab zawiera dodatkowo kwas ferulowy i ekstrakt z miłorzębu japońskiego. Jest produktem bardziej skutecznym. Natomiast Bielenda jest delikatniejsza, ale za to zawiera taki składnik, czyli azeloglicynę, która ma działanie przeciwtrądzikowe. To serum jest troszkę niedoceniane, a szkoda, bo często są promocje i naprawdę warto przetestować. Jak już jesteśmy przy cerze trądzikowej, to znalazłam kilka propozycji właśnie dla tego typu cery. Chodzi o serum miya i te z Natura Siberica. Wszystkie trzy zawierają witaminę C w formie S A P, która ma właściwości antybakteryjne. Przy okazji pożalę się na opakowania. Skład równie dobrze mógłby robić za hasło captcha. Mogli dać jednolite tło. Koniec żali, wracamy do tematu. Szczególnie chciałabym wyróżnić tutaj serum miya, ponieważ dodatkowo zawiera hydrolat z gorzkiej pomarańczy oraz niacynamid. To substancje, które korzystnie wpływają na regulację pracy gruczołów łojowych. Przy cerze tłustej może okazać się bardzo dobrym rozwiązaniem. Co ciekawe, witamina C może występować także w formie olejowej. Najczęściej spotkamy taką w wysokiej jakości produktach, ponieważ jako surowiec jest po prostu droga. Kosmetyki zawierające tę formę są szczególnie polecane przy cerach dojrzałych, a to ze względu na silne działanie przeciwzmarszczkowe, dobrą wchłanialność, a także wsparcie bariery hydrolipidowej. Nadaje się także do cer wrażliwych. Mogę tutaj polecić na przykład serum basiclab. Bazuje ono na lekkich olejach, a poza witaminą C zawiera jeszcze na przykład koenzym Q dziesięć. To serum jest bardzo uniwersalne i myślę, że spokojnie można wypróbować je nawet przy trądziku, bo mimo wszystko jest lekkie. Oczywiście lekkie jak na olejek. Przez swoją olejową formułę jest bardzo wydajne. Miałam je chyba około pół roku. Używałam na noc, mimo że w większości się wchłaniało. I tak, tu wspominam tylko jeden produkt, bo jest drogi i musiałam go przetestować, aby polecić. Ciekawostką jest jeszcze Soraya Just Glow, szczególnie galaretka myjąca, serum i złuszczający tonik. Ta seria zasługuje na uwagę, ponieważ jest tania, a pięknie rozświetla skórę. Zawiera witaminę C w formie S A P, którą już wcześniej wymieniłam jako fajną dla cery trądzikowej. Pozytywnie może zadziałać tutaj także dodatek niacynamidu, który reguluje pracę gruczołów łojowych. To nie są też jakieś super zaawansowane kosmetyki, więc każdy może je wypróbować. No tylko z tonikiem troszeczkę ostrożniej, bo zawiera kwas glikolowy i mimo wszystko delikatnie złuszcza. Poza tym nie dają tak ogromnych efektów jak poprzednicy, ale to dobre, rozświetlające i delikatnie przeciwzmarszczkowe produkty w niskiej cenie. No i mogą też super zadziałać na pory. Dlatego to fajna opcja nawet dla nastolatków. Jeśli film Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę. Dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!